Dzień dobry, dziewiąty dzień <clears throat> wakacji. Dzisiaj zaczynamy wędrówkę na Jagnięcy Szczyt. Najwyższy szczyt Tatr Bielskich. Na razie stoję w Tatrzańskiej Łomnicy, żeby kupić bilety na kolejkę, która mnie zawiezie na Skalnate Pleso. A nad nami Łomnicki Szczyt dwa tysiące sześćset trzydzieści cztery, po prawej Kieżmarski Szczyt, po lewej taki płaski, to jest Łomnickie Sedlo. Kieżmarski będziemy trawersować w prawej stronie. Kieżmarski ma ponad dwa tysiące pięćset. No, a my czekamy, jest piękna pogoda, dziś burz ma nie być. <clears throat> No i czekamy, aż Słowacy otworzą o ósmej to klienckie centrum i kupimy bileciki. I za chwilę pierwszy start, pierwszy odcinek, wjazd na start, a potem przesiadka w kolejkę na Skalnate Pleso. Jesteśmy na Skalnatym Pleso tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden i zaczynamy wędrówkę na razie na Wielką Świstówkę. Prawie dwa zero pięćdziesiąt prawie, ponad dwa tysiące na pewno. Przed nami piękna Łomnica, rzadko widziana bez chmur i obok Kieżmarski Szczyt. My idziemy tutaj od prawej strony na to sedlo. W końcu szlak został otwarty, bo był rozmyty parę lat przez deszcz. <clears throat> No i zaczynamy wędrówkę. Ponad tysiąc osiemset wysokości. Szlak teraz skręca nieznacznie w prawo, żeby trawersować Kieżmarski. Zostawiamy Łomnicę po lewej stronie i przepiękne widoki na Tatrzańską na dół. Piętro kosodrzewin się kończy i za chwilę gołe skały. Uff. Piękna pogoda. Szlak delikatnie wypłaszczony chwilowo, ale zaraz na lewo będzie za kosami podciągać się pod górę, pod Wielką Świstówkę. Już tutaj widzimy, jak to będzie wyglądało. No właśnie, pięknie. Pogoda się na razie udaje. Okrążyliśmy teraz Zbocze Kieżmarskiego. I tutaj w lewo już nam się odsłania. Za chwileczkę przełęcz pod Świstówką. O, jeszcze jeden kroczek zrobię. O. A obok Wielka Świstówka, na którą turystycznego szlaku nie ma. Ten taki głazik wystający, będzie go wyraźnie widać. Nawet tu. To już jest ta przełęcz. Ostatnie podejście na przełęcz pod Wielką Świstówką i z drugiej strony Kieżmarski w całej okazałości. Coś pięknego. Ok. Przełęcz pod Wielką Świstówką osiągnięta. dwa zero trzynaście. I teraz będzie takie zjazd taki w dół. Coś pięknego, zupełnie inny widok. Tędy nie szedłem, tu dla mnie się zaczyna nowy szlak. Tu jest zejście teraz pięćset metrów w dół. Ten szlak był zamknięty parę lat. Aż do pięknej Doliny Kieżmarskiej. To jest zupełnie inny typ Tatr. To są Tatry Bielskie w całości należące do Tatr Wysokich, do Słowacji, bo Tatry Zachodnie Wysokie są dzielone przez Słowację i Polskę, natomiast Tatry te są prostopadle łańcuchem ułożone do Tatr Wysokich, zresztą to widać, o. No i to zaraz chwilkę tutaj obejrzymy. Proszę zobaczyć, to jest Świstówka Wielka. Tu będziemy mieli w dole pięćset metrów w dół musimy zejść. Schronisko pod Kieżmarskim Zielonym Stawem. Mamy schronisko. Przybliżenie robimy. Dość spore, bardzo. Próbujemy je tutaj zobaczyć. I Zielony Staw Kieżmarski, troszeczkę odsłonięty. A teraz rzut oka na Jagnięcy Szczyt. To jest nasz docelowy cel. Potem kolejne siedemset metrów w górę. Tak więc pierwsza część przygody zakończona. Rozpoczynamy drugą część, która biegnie do Zielonego Stawu i schroniska. Malowniczy szlak w dół. Trzymamy się szlaku.
Nie sposób tego nie filmować, jest tak to piękne, że nigdy piękniejszego zakątka Tatr nie widziałem na tej tutaj przestrzeni. Szlak można łatwo zgubić. Jest bardzo sypki, kruchy, no dość niebezpieczny, trzeba uważać. Yy, naprawdę, bo widać, że był zamknięty. Każdy kamień może się obsunąć i tak będzie długo, długo w dół. No i trzeba patrzeć, bo każda droga jest dobra, a słabe jest na razie oznaczenie. Jesteśmy już nieco niżej w piętrze Kosówek. Tam w tle Murań i Hawrań. No, szlak jest mocno niewygodny cały czas, ale widoki rekompensują wszystko. Jesteśmy już niżej. Mamy Zielone Pleso, mamy Jagnięcy, ale jeszcze godzina przynajmniej schodzenia z tego co widzę. Trzeba jednak uważać. No, tak to wygląda ten szlak, proszę zobaczyć. Non stop coś się dzieje. Tu jest jak w Tatrach Wysokich, naprawdę jak zejście porównywalnie pustą dolinką z Koziej Przełęczy. Albo gdyby tędy szlak biegł, byłby porównywalny naprawdę z Orlą Percią albo Czerwoną Ławką, bo jest trudny, bardzo sypki, ale tędy tylko na szczęście biegnie potok. Ale jest jak krajobraz księżycowy. A tu już jest ziemia obiecana. No jednak tu były łańcuchy, jak mówiłem. Eksponowany teren. I kawałeczek jeszcze tutaj mamy propozycji łańcuchowych. No ale musimy w końcu zejść w dół. Kończy się nasza druga część przygody dzisiejszego dnia. Zeszliśmy do małego stawiku. I już jesteśmy blisko Batyż, Batyżo Kieżmarskiego Zielonego Stawu. W zasadzie powinien nam się odsłonić. Tu mamy widoczną prawdopodobnie Łomnicę i z lewej Kieżmarski. Z drugiej strony obeszliśmy tą cały czas tatrzańską magistralą, która się składa z łatwych i trudnych odcinków. Ten był trudniejszy. I wyłania nam się wspaniały widok Jagnięcego.
Za chwilę ujrzymy zielony Kieżmarski Staw. Godzina jedenasta pięć, czyli niewiele ponad godzinkę od Wielkiej Świstówki. Planowo jesteśmy nad Zielonym Kieżmarskim Stawem w Dolinie Kieżmarskiej u podnóża Tatr Bielskich. W końcu nam się udało dotrzeć do schroniska. Cześć, rozpoczynamy trzeci etap dzisiejszego dnia. Podejście na Jagnięcy Szczyt ze schroniska pod Zielonym Stawem. I tak to wygląda na początku. Duże kamienie, kosodrzewinka, kończący się las i będą się stopniowo po raz kolejny widoki odsłaniać. No, pod tysiąc osiemset już za chwilkę będziemy. Ten szlak teraz przebiega w ten sposób. Od lewej strony będziemy atakować Jagnięcy. Ciekawsze widoki są na razie z tyłu. Już sporo przeszliśmy. A to nasz szlak, którym szliśmy jeszcze dwie godziny temu. I proszę Państwa, Łomnicę widać jak na wyciągnięcie dłoni. Budyneczek, piękny płat wiecznego śniegu. W dole już tak mamy zielone pleso, a my dalej za kosami na grani w prawo. Tak nam czeka jeszcze wędrówka. Bardzo szybko pokonujemy wysokość. Jesteśmy już na tysiąc dziewięćset. Piętro hal, głazów już. No i dokładnie widzimy, jak szlak przebiega. Za kosem w prawo, na grań i w prawo na Jagnięcy, który jest coraz bliżej.
To już jest w lewo podejście na grań. Prawie dwa tysiące metrów. Proszę zobaczyć, ile już jest za nami. Zawsze to powtarzajmy. Ile jest za nami, a nie ile przed. A stamtąd szliśmy. A więc jak w dół i jak znowu w górę. Teraz to widać. Jeszcze kawałeczek. Sypki szlak. Cały czas trzeba uważać. Sporo tego było. Kolejne łańcuchy. Trzeba było dwa razy się przytrzymać mocno. Ale tu już jesteśmy po skałkach na grani. I w prawo. Tu już jest szczyt Jagnięcego. Osiągnęliśmy grań. Zupełnie inne widoki. Też i polskiej strony. Stawik. I tutaj tak jak ludzie granią na szczyt. Niewiele już pozostało. Bardzo ładne skałki. Zachowujemy tylko koncentrację do końca. Od razu po skręcie w prawo, w tym miejscu trzeba uważać, że nie pójść szlakiem w lewo tam. Dość wyraźniejszym, tylko mniej wyraźnym, takim kamienistym. On się tak ciągnie. O. Tędy na Jagnięcy. To jest tędy. Szlak. To już końcóweczka. No i wbijamy się. Po przejściu takiej przełączki, która była tu, to się już mogło zmylić, że to już jest ten szczyt. Jeszcze ten kawałeczek, tam gdzie pan stoi, i w prawo tu. To już mamy Jagnięcy, jeszcze jakieś siedemdziesiąt metrów. Ale już bliziutko. Ostatnie podejście. I już Jagnięcy. A za mną niesamowita głębia szczytów. Końcówka. Końcóweczka. I jest Jagnięcy. Zdobyty. Po dziewięciu kilometrach o godzinie trzynastej.
Po trzech i pół godzinach.
Neviem, nič ma nenapadá. Čaute, volové a krávy.
Jagnięcy dwa dwieście trzydzieści jeden.
No, čo ste tým chceli dokázať, chlapci? Toto mi čo vysvetlíte.
Tam byłam, jak narzekałam do y, porównania. To jestem na szczycie już, nie?
Ty máš dobrý pocit?
Ogólnie...
Ty má, sadomasochista.
Ogólnie...
Nebolo dobre na tej lavičke dole.
Mam dość.
Jaj. Takto sa mučí na staré kolena.
Panorama ze szczytu.
Tuším sa na mozek stratil.
Jest i Łomnica, Kieżmarski.
Tučím polem.
Trzynasta pięć. Przecież sześć godzin.
Fantastycznie, fantastycznie. Jesteśmy z powrotem w schronisku pod Zielonym Stawem Ua, Kieżmarskim. Takie to są szlaki, ciągle te kamienie. Można się wywrócić, trzeba uważać. W każdym razie zejście półtora godzinki było tym samym szlakiem, więc już go nie filmowałem drugi raz. Jest godzina za dziesięć trzecia. Krótki spoczynek, posiłek i będziemy kierować się w dół Doliną Kieżmarską do Tatrzańskiej Łomnicy. Jeszcze zobaczymy tutaj na szlak. O, będzie tutaj napis. Czerwona magistrala na lewo. Czerwoną dolinką szliśmy na Jagnięcy. Biała woda, dwie i pół godziny. To jest żółty szlak nasz dalej. Schodzimy nad jezioro. Przejdziemy teraz przez mostek i żółtym szlakiem. Nie polecam tego schroniska. Nie doczekam się w pół godziny na wodę, bo kolejka jest jedna. Jak ktoś zamówi talerz, kurde, schabowego lub jakąś zupę, to musi czekać, wszyscy muszą czekać, aż będzie obsłużony i dopiero mogę następna osoba kupić. Nie ma osobnej Osobnego e, szlaku. Nie ma osobnego kolejki na napoje czy coś. Tak samo długo czekasz. Tak więc zostawia fatalne wrażenie to schronisko. <clears throat> I trudno. Jakoś wytrzymam. Idę. Żółty szlak. siedem i pół kilometra do końca. Tak ta dolina wygląda tuż przy schronisku. Szlak kamienisty, czyli takiego, jakiego się nie lubi, ale malownicze, jak mówiłem, bajkowa, krajobrazy zielone, zupełnie inne jak dla Tatr wysokich. Osiągna, osiągamy powoli piętro lasu. Szumi nam pięknie biała woda. I tak będzie nam towarzyszyć do końca, malowniczo. Powiem szczerze, fatalny szlak, jakbym szedł dnem rzeki kamienistej. Nie polecam. Nie wiem jak tutaj, to jest do zrobienia raz w życiu chyba. Piękne widoki, ale dojścia. Fatalne szlaki, naprawdę, dla butów. Ale idziemy dalej. Po godzinie chodzenia skończyły się kamienie. Uff, na całe szczęście.
No coś mam.
I koniec Doliny Kieżmarskiej. Biała woda zastawka. Bardzo ładnie. dziewiętnasty kilometr podróży. A my... A my tam.
Chodźcie.
No zapraszam.
Oni nie idą?
Nie wiem. A my sobie idziemy prościutko do Tatrzańskiej Łomnicy. No i jeszcze popadało nam na koniec, tak? Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i elegancko. Żeby jeszcze dojść do Tatrzańskiej Łomnicy, spod zastawki przy ujściu Doliny Kieżmarskiej w Białej Wodzie, musieliśmy tu takim wygodnym duktem wzdłuż ulicy trzy kilometry przejść do Tatrzańskiej Łomnicy, co czynimy. Deszcz już nie pada. Tak więc jesteśmy w Tatrzańskiej Łomnicy. dwadzieścia dwa kilometry, osiem godzin wędrówki. Dziękuję bardzo.